Mój serwer sponsoruje strona craftserv kropka pl. Profesjonalne usługi hostingowe. Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Minecraftos, a to jest przegląd snapshota dwanaście W trzydzieści cztery A. Zapraszam do oglądania. Więc pierwszą nową rzeczą w grze jest przedmiot, a właściwie są to ścianki. Ścianki zrobione z cobblestone'a oraz z mossystone'a. Są one, mają takie właściwości jak płotki, gdyż nie można przez nie przeskoczyć, łączą się ze sobą, jak i również bardzo ładnie wyglądają. Kolejnym dodatkiem do gry są ramki, które kraftujemy z ośmiu patyków oraz ze skóry w środku, yy, i służą one temu, żeby móc wsadzać w nie przedmioty. Przedmioty, wszystko po prostu, co istnieje w grze. Stawiamy najpierw takie coś na ścianie i możemy w to włożyć dany przedmiot. Klikając również prawym przyciskiem możemy ten przedmiot obrócić o dziewięćdziesiąt stopni. Również nową ciekawą rzeczą jest dodanie doniczek, w których możemy trzymać wszystko, co rośnie. Oprócz oczywiście zboża, jak i tych też nowych przedmiotów, to co tutaj mamy pokazane. I kaktus. <laughs> Niszczymy to bardzo łatwo oraz dropi nam to, co było w środku. Następną ciekawą rzeczą są drewniane przyciski, które działają na strzały. Do gry wprowadzone zostały ziemniaki oraz marchewki, czyli nowe pożywienie, które możemy sadzić oraz zbierać, gdy już zakwitnie. Teraz mapy pokazują mniejszy obszar naszego świata, lecz pokazują jeden piksel na jeden piksel, czyli w skali jeden do jednego. Jak sami widzicie, z T N T ułożyłem taki napis, właśnie to nie było jakieś skomplikowane. Yy, I mamy na dole takie czerwone O S. Od teraz nasze włazy czy tam klapy mogą być położone również górną stroną i zamykać się w dół. Tak jak te zamykały się w górę, te zamykają się w dół. I możemy zrobić z tego ciekawe rozwiązania. Od teraz zwierzęta oraz przedmioty mogą przenosić się do Netheru. Dodano możliwość kolorowania naszej zbroi. Jak również możemy zmienić kolor obroży naszych wilków, klikając na nie odpowiednim barwnikiem. Testowo wprowadzono złączanie się schodów na rogach, co jest bardziej estetyczne niż wcześniej. No i na koniec dodano miksturę niewidzialności, po której wypiciu Staniemy się niewidzialni. Jednak oprócz przedmiotów, które trzymamy w ręku lub mamy na sobie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że zrozumieliście lub poznaliście zmiany wprowadzone w nowym snapshocie. No i mam nadzieję, że zostawicie po sobie pozytywną ocenę. Więc dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, pa pa.